W poprzednim odcinku zaprezentowaliśmy Państwu wyjątkowego jak na polskie realia pick-upa, Toyotę Hilux z podwójną kabiną, trzylitrowym dieslem z automatyczną skrzynią biegów i napędem cztery na cztery.
Szymon Kloc, witam Państwa w nowym wydaniu programu Szósty Bieg. Prosto z bolesławieckiego rynku specjalnie dla Państwa przedstawiam dzisiejszego bohatera. Hyundai Santa Fe, czyli piękne auto o wyjątkowym designie, produkowane od dwa tysiące dwunastego roku, model dwa tysiące czternasty specjalnie dla Państwa. Ta akurat wersja modelu Hyundai'a Santa Fe produkowana jest od dwa tysiące dwunastego roku. Jeżeli faktycznie zasiądziemy za kierownicą dość sporego i wysokiego auta jak na tą klasę samochodów, możemy faktycznie poczuć się bardzo komfortowo. Mowa tutaj o bardzo wygodnych fotelach, ale przede wszystkim o pozycji za kierownicą i o widoczności, ponieważ faktycznie producenci już w kolejnych latach jakby idą w tym kierunku, aby szyby po obu stronach były w zasadzie coraz mniejsze, aby także elektronika niejako zastępowała widoczność wokół auta. Tak samo jest w tym modelu. Kamera cofania o bardzo wysokiej rozdzielczości, ale przede wszystkim inne instrumenty, które ułatwiają codzienne poruszanie się po mieście.
Technologia zastosowana w aucie również jest najwyższej klasy. Wyposażenie uzupełnia elektryczny hamulec postojowy, inteligentny system parkowania, system utrzymywania pasa ruchu, przednie ksenony z funkcją doświetlania zakrętów oraz tylne lampy w technologii L E D. Wersja przeznaczona na stary kontynent jest trochę zmodyfikowana. Producent poprawił układ kierowniczy, hamulce i zawieszenie, dzięki temu auto lepiej zachowuje się przy wyższych prędkościach. W praktyce pod pojęciem poprawione zawieszenie rozumiemy twardsze zawieszenie, ale faktycznie jak na suwa samochód całkiem nieźle trzyma się drogi na zakrętach. Ponadto w przypadku uślizgu którejś osi włącza się napęd cztery na cztery i stabilizator toru jazdy.
Hyundai Santa Fe to połączenie w zasadzie rodzinnego auta z limuzyną. Akurat ten model, który mamy do dyspozycji, jest modelem, który został skonfigurowany pod klienta, a więc wszystkie w zasadzie najlepsze opcje są właśnie w tym aucie. To, o czym wspomniałem, czyli Bardzo rozbudowana multifunkcja na kierownicy, która nie tylko jest wyposażona w tempomat, w kierowanie rozmową telefoniczną, jak również obsługę radia naturalnie, ale również trzy różne wersje układu kierowniczego. W każdym momencie możemy zmienić układ kierowniczy jednym przyciskiem, od trybu normalnego do trybu sportowego, kończąc na komfortowym. Każdy wybierze oczywiście coś pod siebie.
Przód Hyundai'a przy rozbudowanym grillu i wysoko zamontowanych lampach utrzymuje agresywny, lecz dostojny styl rodem zza oceanu. Tył przypomina mieszankę Audi Q siedem i Mazdy C X dziewięć. Ponadto podobny układ światłowodów w lampach można dostrzec w samochodach B M W i Lexusa.
Deska rozdzielcza Hyundai'a jest bardzo charakterystyczna i podobnie jest zresztą w modelu Santa Fe. Centralnie umieszczony monitor L C D dotykowy, z którego można między innymi oczywiście obsługiwać nawigację, radioodtwarzacz i inne potrzebne funkcje, łącznie z kamerą cofania, o której już mówiłem.
Hyundai został wyposażony w aktywną maskę, która teoretycznie zmniejsza skutki potrącenia. Ciekawych pomysłów z nieco innej bajki jest zresztą więcej. W lusterku został ukryty elektroniczny kompas, a w bagażniku gniazdko dwieście dwadzieścia wattów. Niby banalna rzecz, ale jakże nieoceniona w trudnych sytuacjach.
Zatrzymajmy się chwilę przy wnętrzu tego auta. W zasadzie pierwsze, co się rzuca w oczy, to na pewno panoramiczny dach. Najpierw możemy otworzyć ten dach roletą i faktycznie cieszyć się blaskiem słońca i niebem nad naszymi głowami. A po naciśnięciu kolejnego przycisku możemy po prostu ten dach otworzyć na zasadzie zwykłego szyber dachu. To naprawdę może szczególnie w, w porze letniej podobać się nie tylko nam, ale przede wszystkim naszym małym pociechom.
Podobnie jak przednie siedzenia, tak i tylna kanapa dzielona w systemie sześćdziesiąt na czterdzieści jest nie tylko podgrzewana, ale również regulowana w dwóch płaszczyznach. W gorące dni podróż dla kierowcy i pasażerów będzie umilać trzystrefowa klimatyzacja z jonizatorem powietrza. Jeśli chodzi o pojemność bagażnika, jest ona zadowalająca – pięćset szesnaście litrów. Po złożeniu tylnych siedzeń jest to tysiąc sześćset osiemdziesiąt litrów.
dwa i dwie dziesiąte litra pojemności silnika wysokoprężnego pod maską daje zadowalające wyniki podczas jazdy po mieście. Jeżeli ma się to przełożyć na spalanie, no to tutaj granica dziesięciu litrów nie będzie na pewno obca. Jeżeli mamy też zwrócić uwagę na jazdę po mieście, no tutaj specjaliści prześcigają się w różnych e, wynikach, natomiast oczywiście e, system, w jaki będziemy mierzyć zużycie paliwa, zależny jest tylko i wyłącznie od ciężaru naszej nogi, ale musimy przyznać, że podczas jazdy po mieście to auto faktycznie potrafi spalić dziesięć i więcej litrów na sto kilometrów.
Motor jest cichy, elastyczny i praktycznie na każdym biegu chętnie bierze się do pracy. Do stu kilometrów na godzinę nie można za wiele zarzucić dynamice. Powyżej tej granicy jest już trochę gorzej. Od stu dwudziestu kilometrów na godzinę samochód staje się ociężały. Summa summarum po prostu przydałoby się w tym motorze więcej mocy. Santa Fe otrzymał w teście N C A P maksymalną liczbę gwiazdek za bezpieczeństwo nie tylko kierowcy i pasażera, ale również pieszych. Siedem poduszek bezpieczeństwa z niższym ciśnieniem zapobiega powstawaniu obrażeń przy ich aktywacji. System poduszek bezpieczeństwa zawiera boczne oraz kurtynowe poduszki, jak również poduszkę chroniącą kolana kierowcy. W samochodzie zamontowane są także czujniki przechyłu nadwozia, które monitorują położenie pojazdu, zapobiegając dachowaniu oraz w razie potrzeby uruchamiają poduszki powietrzne.
W dzisiejszym odcinku to już niestety wszystko. Żegnamy się z tym pięknym koreańskim dziełem motoryzacji. No i zapraszamy na kolejne, jednocześnie dziękując Urzędowi Miasta w Bolesławcu za tą piękną scenerię. Do zobaczenia.